Witam, witam was bardzo serdecznie, widzowie. W dzisiejszym odcinku testujemy gadżet do Kruka i cyk. Lol. Lol, tak wolno chodzi ono. Dobra. Ale na klejnoty on jest dobry w sumie, tak wam powiem, ludzie. Na zbiory klejnotów, tak szczerze, on jest dobry. No tak. No kurde, you fit me. Kurde, przez wagonik zostałem zabity XD. Dobra, chyba essa. Chyba essa. No ma pasta, elo. Dziwne jest to, że nawet jak zatrujemy, to możemy używać to na Ksini. To jest dziwne według mnie. Kurde, przegrałem, no przegrałem, no cóż. Przynajmniej zero pucharków. Kurde, teraz jestem w opałach, bo mnie otoczyli. No! Ej, niech cię zabije. Teraz właśnie użyłem szyczkę. No, no nie, Pamka. Nie, Pamka, dobrze, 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 zostań tam. Ja tu zostanę, się pokampę może. O, fajnie. Good, good, very good. Fuck, on tego dobrze. Fuck, nie! Nie, no, God please, no. Ale wy widzicie, ile tu ludzi, a taka mała strefa, to no to... Kurde, pięć ludzi, a... Kurde, taka strefa, kurwa. Dobra, dobra, elo, pasta, idę. Fuck, zostaw. No kurde, nie dadzą spokoju. Kurde. Dobra. Ale sześć pucharków. Zostawcie łapkę w górę ze subikiem i udostępnijcie tutaj znajomym ten filmik. Dlatego, no serio to zróbcie. To, co mówiłem. Subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, jak Kruk pokazuje. To co? To był test gadżetu do Kruka. Bye!